No i na koniec jeszcze tylko o komarki i kleszczyki. Pamiętajcie o borelis. Czyli borelis nie tylko pod kątem odporności e, i pod kątem jak gdyby wspomagania efektów ukąszeń e, kleszczy i komarów, czyli tych infekcji bakteryjnych, które kleszcze e, zwłaszcza mogą przenosić, które dzięki nim przedostają się do naszego krwiobiegu. Wszystkie składniki roślinne borelis mają działanie przeciwbakteryjne, również przeciwko krętkom borelii, więc bardzo mocno przyczyniają się właśnie do minimalizowania skutków ukąszeń. Ale co jest też ciekawe, pamiętajcie o tym, że dzięki związkom zapachowym, bo mamy tutaj też ekstrakt z czosnku i oregano, wy tego może nie czujecie, ale owady to czują. Jeżeli regularnie stosujemy borelis, nasza krew bardzo specyficznie i nasza skóra przez to bardzo specyficznie pachnie. I dla owadów jest to taki yy, odstraszacz, czyli to jest taki trochę wewnętrzny, naturalny repelent, yy, czyli produkt, który pomaga nam jak gdyby nie tylko minimalizować skutki ukąszeń, ale zapobiegać ukąszeniu. Po prostu owady nas nie będą. To jest tak jak mówi się, jedz dużo witaminy B, bo będzie Ci wtedy bardzo dziwnie pachnieć skóra, krew, mocz i tak dalej i wtedy owady, komary mniej gryzą, prawda? To tutaj jest dokładnie ten sam efekt, tylko przy witaminie B jest o tyle słabo, że naprawdę ten zapach jest wyczuwalny. I naprawdę i mocz, i potem już naprawdę wszystko tą witaminą B kompozytą, czyli, czyli grupą witamin B tak naprawdę śmierdzi. A tutaj tego nie ma. Naprawdę tego nie ma. To jest bardzo yy, ciekawe, a jest naprawdę ten efekt odstraszania. Słuchajcie, z suplementacji tyle.